Cześć! Tak, to ja, Kira Nemirovska. Dzisiaj Wam opowiem o bardzo dużych lotniskach, jak muszą dzieci się tam zachowywać. Pamiętajcie, że to jest bardzo ważne, żeby się pilnować obok rodziców. Bo po pierwsze, tu jest bardzo dużo ludzi i trzeba pilnować siebie, żeby nikt się nie zgubił. Po drugie, jak myślicie, że tu jest tak nudno, bo nie wiecie, co zrobić, możecie zabrać swoje zabawki. Na przykład kolorowanki, jakieś y, swoje pluszaczki i gry planszowe. W tych samolotach są telewizory. No i w tych telewizorach może być nawet dziecięcy kanał. Tam jest bardzo fajnie w samolocie. Można oglądać przez okienko, bawić się z rodzicami i, i nawet i tam może czasami być jedzonko. I napisz w komentarzach, gdzie będziesz lecieć, czy planujesz z rodzicami pojechać. I to na dzisiaj wszystko. Pa, dzieciaki!